No, Kotek dobre szoty robi. O Kotek, o Kotek. A nie, kurde, to jest Kotek. A to ten deseń. Przepraszam. Kurde. Kurde, no. Kurde. Kurde, naprawdę, kurde. Ła. Spadł mi spodek, kurde, do chuja. Kurwa, to śpi. Uuu! Ciszej, kurwa. Do chuja pana. Śpię. Kurwa, spać nie mogę? To z was, kurwa, to śpi. Śpi, kurwa. Śpi tak, kurde, no. Ja pierdolę. Że papierosy, kurde, dostać. To jest godzina. No ja pierdolę. Ja idę, kurwa, na studiach, kurwa. Ja idę na studia, kurwa, pierdolę. Na studia idę, kurwa, pierdolę. Mam wyjebane. O kurwa. Tylko siusiu idę zrobić, dobra? Albo nie? A, no później zrobię. Ła. Ła. Kurwa, no. Ja pierdolę. No kurwy jebane, no. Ła. O kurwa. No, jestem. Oła, kurde. Dajcie mi kurwa te kurwa. Jebane szoty, kurwa. Szoty. Szoty, tylko kurde szoty, kurwa.
Naprawdę, ale ja was bardzo, kurde, wspieram, kocham i szanuję, tak? Naprawdę, bo niestety, no nie mogę, kurde, inaczej. Wiecie czemu? Czemu płaczę? Czemu płaczę? Nie tylko kochać, wspierać, szanować. Naprawdę. Żebyście mnie, kurde, chociaż trochę wspierali, kurde, chociaż kochani. I ja was. I kochali. No. I to by było okej. Bo nikt mnie, kurde, nie wspiera, nie kocha, nie szanuje. Nikt. Nikt. Jeszcze Jacka, kurde, do więzienia, kurde, wynieść. Co mam teraz zrobić, kurde? Nawet fajeczki, kurde, sobie nie zapalę teraz. No chociaż, kurde, sobie, kurde, chociaż wódeczki sobie się napiję, kurde. A co z tego? No kochani, takie życie, kurde, naprawdę. Nie, ja, kurde, ja naprawdę, kurde, ja się wykończę, kurde. Ja się, kurde, wykończę. Ja się, kurde, wykończę. Ja się, kurde, wykończę.
Baby.
No, no, baby, puściłem, kurde. Przepraszam, że kurde płaczę, przepraszam. A to naprawdę przepraszam. Puściłem, kurde, nasze stare muzyczki, kurwa. No. A ja pierdolę, kurwa.
Sing in the darkest Das ist eine Zeit in Nacht. Deine Schatten schön und breit.
A widzicie mnie na kamerce? Widzicie mnie, kurę, na kamerce? Ja idę, kurę, spać. Z tego względu, że, kurę, papierosów, kurę, nie mam. I dlatego.